Siemaneczko kochani, w tym wielkanocnym klimacie zobaczcie, mam tutaj królicze uszy, ale dobra, dzisiaj jest poniedziałek, mamy śmigus dyngus, co oznacza pistolety z wodą. Piu, piu, piu. Jako że nie zdążyłam kupić żadnego pistoletu z wodą, to zrobię naparzankę w MovieStarPlanet. Co więcej, z udziałem moich widzów. Ja nagrywam ten wstęp po zakończeniu odcinka i to, co tam się wydarzyło, to po prostu jest nieprawdopodobne. Musicie to zobaczyć. Jeśli chcecie więcej odcinków z MovieStarPlanet, zostawcie 15 tysięcy łapek w górę i lecimy z kolejnymi. Uwielbiam tą serię, więc mam nadzieję, że Wam też się podoba, że chcecie jak najwięcej odcinków. Subik, łapka w górę i lecimy! Zobaczcie, wszystko w grze jest w klimacie wielkanocnym. O, jeśli nagrywasz, to pozdrawiam Ciebie, wszystkich widzów. Uwielbiam to, że piszecie do mnie w trakcie odcinków. Po prostu to jest tak, jakbyśmy razem nagrywali ten odcinek. Ale Martyna, jak zamierzasz oblewać tych ludzi wodą w MovieStarPlanet? Słuchajcie, mam to już obczajone. Kupię sobie zaraz animację pistoletów z wodą. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. I będę wchodzić na czaty i oblewać ludzi. I zobaczymy, jakie będą ich reakcje. Mega fajne są te animacje. Najchętniej kupiłabym wszystkie, ale to nie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam jeden konkretny cel. Okej. To jest chyba to. Aha, aha. Okej. Kup. Water Gun Attack! Water Gun 2. Ja. Słuchajcie, kiedyś w każdy śmigus dyngus budziłam moich rodziców pistoletami na wodę, wchodziłam im do łóżka i robiłam piu, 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 piu. I zawsze strasznie ich to bawiło. Już od dawna przyznam, że nie bawię się w śmigus dyngus, bo po prostu zawsze było zimno na dworze i tak ani nie chciałam nikogo oblewać, ani nie chciałam być oblana, ale teraz będę mogła przeżyć super śmigus dyngus MovieStarPlanet z najlepszymi pistoletami. Takich to ja nigdy nie miałam. Takich wypasionych. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy macie jakieś pistolety na śmigus dyngus, czy obchodzicie, czy zostaliście oblani, czy kogoś oblaliście. Musicie wszystko mi napisać. Wejdę na czat i powiem ręce do góry, albo dostaniecie wszyscy ze slajma. Psz, psz, psz. Dobra, biorę go też. Mam sprzęcior, jestem już prawie gotowa. Teraz jeszcze tylko specjalny strój. Czy mają strój strażaka? Ale to ładne. To muszę kupić, to muszę kupić, to muszę kupić. Nie przyszłam tu po ładne sukieneczki, po prostu nie wiem, czemu odbiła mi palma, tak jak normalnie idę na zakupy, wiecie, po parówki, a wracam z sukienką, bluzką, bluzą i torebką. A, dobrze to wygląda. Może jakieś warkocze, żebym była taka, wiecie, jak zawodnik na ringu. O, z grzywką. Teraz jest git. Okej. Kup wszystko. Jestem gotowa. Idziemy teraz na czat. O, zobaczcie, tutaj jest czat z etykietą stroju, na który mogę wejść tylko jeśli mam strój pasujący do motywu wielkanocnego, więc to sobie zostawię na koniec, bo na razie mam tutaj przygotowany swój strój wojowniczy, ale potem się przebiorę i pójdę do tego specjalnego czatu.
Chodźmy teraz na skatepark. O lol, w ogóle zobaczcie, na tym czacie jest gościu, który nazywa się fan Martyny Zabawy. A, nie mogę z beki. Czemu się położył? Ludzie się mną zainteresowali, bo widzą, że mam swojego fana w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Dziewczyna mnie pyta, kim ty jesteś, że masz swoich fanów.
Śmigus dyngus.
Ręce do góry. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. <laughs> Ojejku, tu dla mnie śpiewa dziewczyna. W ogóle jeszcze nawet nie jest moją widzką. Wow. Przez twe oczy zielone, zielone oszalałem.
Przez twe oczy zielone, zielone oszalałem.
Piu, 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 piu. Dobra, słuchajcie, tutaj tak towarzystwo się za bardzo nie boi moich miotaczy wody. Wow, dużo ludzi. Mogę ich wielu oblać naraz. Ręce do góry. Śmingus dyngus. <laughs> Pum, pum, pum. Piu, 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 piu. Dobra, nikt się nie boi tu mojego śmigusa dyngusa. Klub VIP. Dużo ludzi, duża rozruba. Śmigus dyngus! Ręce do góry. Czy może się ktoś to ze mną naparzać? O, jest, jest, rozbawiłem chociaż kogoś. Dawajcie, robimy walkę na wodne pistolety. Cały czas wszyscy narzekają, że ale nudy na tym MSP, bo wchodzą i nikt nic nie gada, nikt nic nie robi. No to teraz macie akcję, ostrą naparzankę i bierzcie w niej udział. Śmigus dyngus. Ręce do góry albo strzelajcie. Śmigus dyngus. Co jest? Już nikt się nie bawi w śmigus dyngus? Śmigus. <laughs> Śmigus O cholerka. Całe życie w błędzie. Śmigus dygus czy śmigus dyngus? Kurczę, jakoś śmigus dyngus lepiej mi brzmi, ale dobra, idę do innego klubu. Okej, słuchajcie, udało mi się przed chwilą na live na Instagramie. Jak chcecie brać udział w takich akcjach, to wchodźcie na mojego Instagrama martyna.zabawa. Na Instagramie zwerbowałam moich widzów i teraz razem wbijamy do kawiarni i robimy walkę na pistolety, bo inni ludzie nie chcieli ze mną się bawić. Zabawa turu! Proszę, jeny, jaka szybka akcja, w ogóle jest 23:30, bo ja to nagrywam dzień wcześniej, żebyście mieli to dzisiaj. I po prostu jestem w szoku, że o tej godzinie udało się ogarnąć akcję, ale macie pistolety.
Ale akcję zrobiliśmy! Zabawa, tururu. Zabawa, turu, turu, piu, piu, piu. Dosłownie w kilka minut udało mi się zorganizować taką akcję. To ja już po prostu wiem, jakie akcje będę organizować już w kolejnych odcinkach z widzami. Moi widzowie po prostu mua, najlepsi. Ręce do góry. Water gun. Piu, piu, piu. Wszyscy piszą tu zabawa, nie wierzę po prostu. Ale super wyglądacie z tymi pistoletami. Ale zrobiliśmy śmigusa dygusa. Strzelamy, strzelamy, strzelamy. Widzę, że naprawdę tutaj coraz więcej osób ma pistolety. Jest dobra jazda. Teraz wzięłam mega działo. Ja teraz jestem na live'ie w ogóle na Instagramie i nagrywam z ich pomocą filmik w tym momencie. Słuchajcie, jeśli jesteście w tej kawiarni i nie macie pistoletu, to tańczcie chociaż, albo skaczcie, albo machajcie, jakby ruszajcie się, róbcie cokolwiek. Tu jest tylu ludzi, że ja w ogóle nie widzę, co się dzieje. Uwaga, armia Martyny Zabawy, skupić się. Wszyscy na plażę horror. Jej! Ratatata! Lany poniedziałek! <laughs> Ale jazda! O nie, Martyna mnie polała! Jazda! Lany poniedziałek! Strzelajcie, strzelajcie! Słuchajcie, następnym razem, jakby w ogóle dodawajcie mnie na Instagramie koniecznie, martyna.zabawa, bo będę robić kolejne akcje w MovieStarPlanet, gdzie będziemy my razem, widzowie z live'a, albo nie wiem, w poście tam na jakąś konkretną godzinę, będziemy się umawiać do jakichś czatów i po prostu, nie wiem, wszyscy tańczyć, zabawa, zabawa i to będzie wszystko na odcinku. Nie mogę, nie mogę, jesteście super. Taki lany poniedziałek nigdy takiego nie miałam. Nigdy. <laughs> Martyna, polałaś mnie? No i o to chodziło. W lany poniedziałek wszyscy mają być mokrzy. Słuchajcie, bym chętnie was dodała wszystkich w ogóle do znajomych. Dodam was teraz. Że się udało, w ogóle nie wiedziałam, że jakby o 23, prawie jest 24, a wy naparzacie ze mną w MovieStarPlanet. Jakbym miała dodawać do znajomych wszystkich, to uwierzcie, że zajęłoby mi to cały dzień, po prostu cały czas spływają do mnie prośby, więc będę dodawać ludzi z akcji po prostu, albo takich, których outfity mi się podobają. Fajnie, dodałam wszystkich z akcji do znajomych i mega się cieszę, teraz będziemy zorganizowaną grupą, ale nie zgłaszajcie nas nigdzie, bo nie przestępczą, to są takie, wiecie, niewinne żarty. O, jaki przystojny gościu, może przy okazji znajdę chłopaka. Nie wierzę, że zrobiłam taką akcję, to jest flashmob, prawdziwy flashmob. Wiecie, co to jest? Właśnie, że się ludzie skrzykują w jednym miejscu i nagle, nie wiem, są w centrum handlowym.
I wszyscy zaczynają tańczyć ten sam taniec w ogóle. <gasps> Może kiedyś zrobimy flashmoba my razem. Tru, tru. Założę się, że to jest najciekawszy czat w historii MSP. Martyna Zabawa przyszła na MSP rozkręcić imprezkę. W ogóle jeśli ktoś z Was jest tutaj z MSP, w sensie poznał mnie przez MSP, a nie przez ten kanał i wszedł tutaj przez to, że zobaczył jakąś akcję na MSP, no to piszcie w komentarzu koniecznie. Wesołego śmigusa dyngusa, widzowie, pozdro! Ciężko, ciężko mi stąd wyjść i się z wami pożegnać, jakby z tego czatu, ale muszę jeszcze na koniec odcinka wejść do tego wielkanocnego, przebrać się i wejść tam, bo wam obiecałam, więc lecimy. Deszcz pieniędzy spadł! Chyba to przez to, że po prostu taka ekipa, taka akcja, to nas producent gry obsypał hajsem w nagrodę.
To są pieniądze na mandat za publiczne zgromadzenie w czasie zakazu.
O, może tak. Ktoś z widzów zaproponował, żeby zrobić miniaturkę wspólną i robimy, słuchajcie, powiedziałam im, żeby ustawili się w rządku i zobaczymy, czy się uda. Zbierają się, zbierają i tańczą. Ostatnia misja dzisiejszego dnia. Dobra, jestem już gotowa na wejście do czatu. Mam na sobie kilka rzeczy z kolekcji wielkanocnej. Wow, wow, w ogóle private jet, dziewczyno. Wow, ale zrobiła wejście. Co ona robi? Co ona robi? Ale cool. Prezentuję chyba animację z animacją, ale zaraz ja im zaprezentuję Śmigusa Dyngusa. Fajnie taka impreza tematyczna. Wszyscy w takich, wiecie, podobnych rzeczach. Widzę tu moich widzów. Są ze mną. Są tu, są. Naparzanka na wodę. Subskrybujcie Martynę Zabawę. To do was też. Do was też komunikat. Jeśli chcecie, żebym zrobiła odcinek z otwierania prezentów od widzów, które dostałam w MSP, to piszcie w komentarzu, bo nie wiem, czy chcecie to, czy nie. Dobra, tym przemiłym akcentem kończymy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście. Dziękuję wszystkim widzom za tutaj udział. 15 tysięcy łapek w górę i lada moment pojawi się kolejny odcinek z MSP. W tym momencie to jest moja ulubiona seria do nagrywania, więc mam nadzieję, że Wam się to podoba i że będziecie chcieli oglądać ich jak najwięcej. Mua. Buziaczki, tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny, tu subskrypcję, bye!